Niektóre tajemnice zbyt długo pozostawały za zamkniętymi drzwiami. Ale teraz, kiedy nauka coraz częściej styka się z tym, co nie mieści się w znanych ramach, te drzwi zaczynają się uchylać. Każdego roku pojawiają się nowe dane. Jest ich więcej niż kiedykolwiek wcześniej. I wszystkie one dotyczą tego, co dzieje się z człowiekiem w ostatnich sekundach przed śmiercią. Tego, co następuje później. Czasami mówi się, że to wszystko to tylko fantazje tych, którzy przeżyli śmierć kliniczną. Ale gdyby to były tylko sny, czy mogłyby się powtarzać u ludzi z różnych krajów, o różnym wychowaniu, różnej wierze? Co więcej, te historie zaczęli potwierdzać również lekarze. I to nie tylko ci, którzy badają ten fenomen, ale także ci, którzy sami kiedyś znaleźli się po tamtej stronie. I właśnie tu robi się jeszcze ciekawiej, bo wśród tych, którzy stamtąd wracają, coraz częściej pojawiają się te same szczegóły. I one nie przypominają urojeń, halucynacji ani bajek. Brzmią jak coś, co naprawdę się wydarzyło. I co najbardziej niepokojące, dzieje się z każdym. Steve Miller to znany amerykański pisarz, badacz ludzkiej świadomości i autor prac poświęconych tajemnicom życia i śmierci. Nie tylko interesował się tym tematem, poświęcił mu lata swojego życia. Zamiast zgadywać i snuć domysły, obrał drogę naukową. Zebrał ponad 3000 udokumentowanych świadectw ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną. Miller dokładnie przeanalizował każdą historię, szukając powtórzeń, prawidłowości i tego, co wykracza poza granice zwykłej psychologii. Jego praca stała się jedną z najbardziej zakrojonych prób odpowiedzi na najważniejsze pytanie, które nurtuje każdego. Czy nasze życie trwa po śmierci i czy można to udowodnić? W jednej z takich opowieści wszystko zaczęło się od czegoś prostego. Kobieta o imieniu Doris trafiła do szpitala. Jej stan się pogarszał i w pewnym momencie lekarze odnotowali zatrzymanie akcji serca. Potem udało jej się wrócić. I opowiedziała, że widziała tam swojego zmarłego ojca. To nie wydawało się dziwne, dopóki nie wspomniała o swojej siostrze. Ta była przy ojcu, ale według samej Doris nadal żyła. Tak właśnie sądziła. Pielęgniarka, słysząc to, zamarła, bo dokładnie w tym momencie, kiedy Doris znajdowała się po tamtej stronie, jej siostra rzeczywiście zmarła. Ale nikt jeszcze nie zdążył jej o tym poinformować. Skąd mogła to wiedzieć? To było niemożliwe, chyba że jej świadomość znajdowała się gdzieś poza ciałem. Chyba że dusza naprawdę wciąż widzi i czuje. Pewien staruszek, który trafił na oddział intensywnej terapii, przeżył coś podobnego.
Przed rozpoczęciem procedury wyjęto mu protezy zębowe i położono na specjalny wózek. Potem zapadł w śpiączkę. Minął tydzień. Przeniesiono go do innej sali. A kiedy odzyskał przytomność i zobaczył tę samą pielęgniarkę, pierwsze co zrobił, to poprosił o zwrot protez. I sam opisał, gdzie dokładnie one leżały. I to nie tylko wskazał półkę, ale też wymienił, co wtedy stało obok. Nikt nie rozumiał, jak to możliwe. Od momentu operacji nie był w tej sali. Ale on widział. Wiedział. Tam był, choć jego ciało leżało nieprzytomne. Opowiedział, jak unosił się nad swoim ciałem. Jak obserwował lekarzy. Jak bardzo się bał, nie bólu, ale tego, że jego dusza może nie wrócić. A jeszcze bardziej tego, co zobaczył, kiedy znalazł się po tamtej stronie. Powiedział, jeśli to wszystko prawda i jeśli istnieje inny świat, to możliwe, że nie trafię do raju. Zobaczyłem, że są miejsca, gdzie ludzie muszą zapłacić za wszystko, co robili za życia. I nie jestem pewien, czy jestem na to gotowy. Steve Miller zapisywał nie tylko historie zwykłych ludzi. Odnajdywał dokumentację medyczną, zeznania lekarzy, schematy operacji. Opisał przypadek młodej piosenkarki o imieniu Pamela. Przechodziła skomplikowaną operację. Aby kontrolować pracę mózgu, włożono jej do uszu słuchawki z rytmicznymi dźwiękami. Dopóki mózg reagował, wszystko przebiegało zgodnie z planem. Ale nagle sygnały zniknęły. Lekarze stwierdzili zgon. Właśnie w tym momencie Pamela opisała, jak zaczęła się unosić w górę. Jak znalazła się na sali operacyjnej, obserwowała działania chirurgów. Jej głowa była przykryta grubą tkaniną, nie mogła widzieć narzędzi. Ale później wymieniła każdy przedmiot. Opisała, gdzie leżał, jaki był. Podała imiona osób, które stały obok. To niemożliwe, jeśli kierować się logiką. Ale możliwe, jeśli dusza rzeczywiście opuszcza ciało. I jeśli świadomość to nie coś, co tworzy mózg, lecz coś znacznie większego. Pamela wspominała, jak nagle wszystko się zmieniło. Znalazła się w tunelu, jakby coś ją wciągało tam, gdzie nie obowiązywały znane prawa. Nie czuła ciała, ale czuła się żywa. Nie we mgle i nie we śnie, lecz jasno, wyraźnie, jakby dopiero teraz zaczęło się prawdziwe życie. Na końcu tunelu był światło. Nie oślepiające, nie przerażające. Przyzywało. A za nim miejsce, którego nie da się opisać słowami. Pamela zobaczyła tam zmarłych krewnych. I nie tylko ich zobaczyła, rozmawiała z nimi. Ale nie tak, jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Słowa nie były potrzebne. Myśl, to był język tamtego świata. Czuła każde słowo, nie wypowiadając go. Bliscy wyglądali młodo, zdrowo. Nawet ci, którzy zmarli ze starości. Byli w pełni sił. Ale wszystko trwało krótko. Powiedziano jej, to jeszcze nie czas. Musi wracać. A potem ciemność. I znów sala operacyjna. Zimno. Ból. Poczucie ciała, które już nie słucha. Wszystko, co było tam, zniknęło. Ale pamięć pozostała. Zbyt żywa, by nazwać ją snem. Steve Miller, analizując setki podobnych opowieści, doszedł do wniosku. Mózg nie może tworzyć takich obrazów w momencie śmierci klinicznej. Bo wtedy po prostu nie działa. Nie jest w stanie podtrzymywać świadomości. A to znaczy, że wspomnienia, które przynoszą ci ludzie, nie mogły powstać wewnątrz czaszki. Pochodzą skądś indziej. Pisał, gdy człowiek umiera, mózg przestaje funkcjonować, ale przeżycia stają się intensywniejsze. Jak to wytłumaczyć? Żadna teoria tego nie wytrzymuje. Bo to nie teoria. To doświadczenie. I ono wymaga innego spojrzenia. Gdyby to były tylko sny, przerywałyby się nagle. Jak zawsze, człowiek się budzi i wszystko znika. A tutaj wszystko kończy się logicznie. Jakby film, który ma zaplanowane zakończenie. Jakby ktoś napisał scenariusz. I każda historia kończy się dokładnie wtedy, kiedy powinna. Ale kim wtedy jest ten scenarzysta? Zdumiewające jest również to, że opowieści ludzi z całego świata są do siebie podobne. Niezależnie od tego, gdzie mieszkają, w Indiach, w Kanadzie, w Rosji, opisują to samo. Światło, tunel, spotkanie ze zmarłymi, język myśli, brak czasu, możliwość widzenia przedmiotu jednocześnie z każdej strony. Wszystko to nie może być przypadkiem. Gdyby to były sny, różniłyby się od siebie. A tutaj niemal identyczne sceny. Miller porównał to do koszmaru, który śni się ludziom w stanie niepokoju. Każdy ma swój. Jeden błąka się po lesie, drugiemu śni się pożar, trzeciemu upadek. Ale gdy chodzi o doświadczenie bliskie śmierci, szczegóły się pokrywają, jakby wszyscy przeszli przez te same wrota. Zaznaczał, nie można tego mylić z halucynacjami. Te pojawiają się przypadkowo. Przerywa je każdy bodziec z zewnątrz. Lek, krzyk, dotyk. Ale doświadczenia bliskie śmierci kończą się inaczej. Mają ciągłość. Mają sens. I co najważniejsze, po nich człowiek się zmienia. Nawet ci, którzy nie wierzyli. Ateści, cynicy i sceptycy wracają odmienieni, życzliwi, milczący, ostrożni. Przestają bać się śmierci, bo już nie uważają jej za koniec. I to zmienia wszystko. Jak mówił sam Steve Miller, Żaden sen nie jest w stanie zmienić człowieka aż tak bardzo. Żaden halucynogen nie sprawi, że człowiek zacznie kochać życie, bać się zadawać ból, szukać sensu. To może uczynić tylko jedno – świadomość, że już byłeś po tamtej stronie. I że to nie była pustka. Każda opowieść, którą Miller zamieszczał w swojej książce, brzmiała jak wyzwanie. Wyzwanie wobec znanego spojrzenia na świat. Bo jeśli to, co opowiadają ci, którzy przeżyli śmierć, jest prawdą, to wszystko, co wiemy o życiu, okazuje się jedynie połową obrazu. A prawdziwe pytania zaczynają się nie od tego, czym jest świadomość, ale od tego, kim naprawdę jesteśmy. Jednym z najbardziej przerażających uświadomień dla ludzi, którzy stamtąd wrócili, jest to, że poza ciałem pozostajesz sobą. Ale jesteś bez imienia, bez wyglądu, bez przyzwyczajeń. Jesteś esencją. I przed nią już nie da się ukryć. Wszystko, co chowałeś w środku, staje się widoczne. Nie dla innych, dla ciebie samego. Niektórzy opowiadali, jak przed ich wewnętrznym wzrokiem przelatywało całe życie. Nie jak kalejdoskop obrazów, lecz jako uczucie, każdej frazy, każdego czynu. Nie tylko przypominały się sceny. Odtwarzało się to, co czuli inni ludzie będący wtedy przy tobie. Nagle rozumiałeś, jak bardzo bolało tych, których skrzywdziłeś. Jak ważne było milczenie, którego nie wytrzymałeś. Jak mocno kochali cię ci, którym nie powiedziałeś przepraszam. To nie tylko wspomnienie. To sąd. Ale nie zewnętrzny. Nikt cię nie oskarża. To ty sam siebie oceniasz. I najbardziej, nie za to, co złe, ale za to, co zostało zmarnowane. Za to, czego nie zrobiłeś, nie powiedziałeś, nie przytuliłeś. To właśnie sprawia, że wielu zaczyna przemyślać swoje życie jeszcze tutaj, na ziemi. Steve Miller nie postawił sobie za cel udowodnienia istnienia Boga. Nie był kaznodzieją. Był obserwatorem. Człowiekiem, który zauważył, że zbyt wiele historii się pokrywa, by to był przypadek. Pisał, jeśli to, co opowiadają ci ludzie, jest prawdą, to śmierć to po prostu drzwi. A za nimi nie pustka, lecz świat, który na nas czeka i który dla każdego przygotował coś innego. Niektórzy wracają stamtąd z nowym darem. Nagle zaczynają głębiej czuć ludzi. Widzą, kiedy ktoś kłamie. Inaczej słyszą muzykę. Rozumieją język zwierząt. Były przypadki, gdy ludzie zaczynali malować, choć nigdy nie trzymali pędzla w rękach. Albo mówili w językach, których nigdy się nie uczyli. I znowu, to wszystko nie mieści się w nauce. Ale przecież nauka to nie dogmat. To poszukiwanie. A więc najbardziej uczciwe, co może zrobić człowiek, to przyznać, że jeszcze nie wie. I szukać dalej.
Miller mówił, być może pewnego dnia znajdziemy sposób, by zarejestrować duszę. Zobaczyć moment, w którym opuszcza ciało. Zrozumieć, dokąd odchodzi i co czuje. I wtedy ludzkość nie będzie już mogła żyć jak dawniej. Bo wtedy zniknie największy strach. Strach przed zniknięciem. Podkreślał też, nie musimy wierzyć we wszystko, ale odrzucać tylko dlatego, że to przeraża, to znaczy zamykać oczy na to, co najważniejsze. Czy naprawdę sądzimy, że wszystko, co dzieje się w świadomości umierającego, to tylko biochemia? Dlaczego więc prowadzi to do takich przemian w duszy? Dlaczego ludzie po śmierci klinicznej przestają się bać, przestają mścić, przestają kłamać? Coś tam, po tamtej stronie, dotyka ich tak głęboko, że nie da się tego wymazać. W tych opowieściach jest coś, co nie pozwala o nich zapomnieć. Jakby sama dusza zaczynała rozpoznawać to, co zawsze wiedziała, ale bała się sobie przypomnieć. Miller zauważał, prawie wszyscy, którzy przeszli przez to doświadczenie, nie potrafili już żyć tak jak wcześniej. Jakby wracali nie tylko z pamięcią, ale z nowym programem. Zaczynali się troszczyć. Stawali się łagodniejsi. Więcej słuchali. Rzadziej się kłócili. I prawie zawsze mówili to samo zdanie. Zrozumiałem, że to wszystko nie było na darmo. Niektórzy z nich wcale nie chcieli wracać. Było im spokojnie. Czuli, że tam są akceptowani. Bez warunków. Bez osądzania. Po prostu tak. Ale prawie zawsze pojawiała się jedna myśl. Musisz wrócić. Masz jeszcze coś do zrobienia. Nikt nie tłumaczył, co dokładnie. Ale w środku pojawiała się jasność. Musisz dokończyć to, po co przyszedłeś na ten świat. To jak przypomnienie. Jakbyśmy wszyscy nie byli tu przypadkowo. Jakbyśmy zapomnieli, po co przyszliśmy. A potem nagle sobie przypomnieli. Steve Miller pisał, że według niego te wspomnienia to nie iluzje i nie fantazje. To część większego obrazu. Przedstawiał dziesiątki przypadków, gdy dzieci opowiadały o rzeczach, których nie mogły wiedzieć. O przeszłości, o ludziach, których nigdy nie spotkały. I to nie wyglądało na przypadek. To wyglądało jak ślad. Jakby dusza niosła ze sobą pamięć. Ale najbardziej niezwykłe było to, z jakim spokojem o tym wszystkim mówili. Nie było strachu. Nie było paniki. Tylko cicha pewność. Wiem, że śmierć to nie koniec. I kiedy tego słuchasz, w tobie też coś zaczyna drżeć. Bo gdzieś głęboko każdy czuje, że to jest prawda. Nie naukowa, Nieudowodniona formuła, ale prawda, której nie trzeba tłumaczyć. Pewien mężczyzna opowiadał, jak, będąc pomiędzy życiem a śmiercią, zobaczył istotę, która milcząco go obserwowała. Nie powiedziała ani słowa, ale on wiedział, ona wie o nim wszystko. Każdą myśl, każdy ból, który zadał innym i każdy ból, który sam przeżył. Ale w tym spojrzeniu nie było potępienia, tylko zrozumienie. Mówił, to była najszczersza rozmowa w moim życiu. Choć nikt nie wypowiedział ani jednego słowa. Takie chwile nie przechodzą bez śladu. Po nich nie możesz już chować się za wymówkami. Wszystko, co wydawało się ważne, pieniądze, status, urazy, staje się pyłem. Bo tamto nie ma znaczenia. I wtedy rozumiesz, ważne było coś zupełnie innego. To, jak kochałeś, jak wybaczałeś, jak mówiłeś prawdę i jak bardzo byłeś żywy, póki żyłeś. Steve Miller pisał, gdybyśmy tylko wiedzieli, ilu ludzi przeżyło coś podobnego, już dawno przestalibyśmy śmiać się z takich historii. Bo być może to wcale nie jest wyjątek. Być może to przyszłość nas wszystkich. Sam Miller przyznawał, że na początku był sceptykiem. Uważał, że wiara w życie po śmierci to po prostu sposób na poradzenie sobie ze strachem. Ale im głębiej zanurzał się w te świadectwa, tym bardziej stawało się jasne, to nie jest pocieszenie. To wiedza. Może jeszcze nie zaakceptowana przez środowisko naukowe, ale już zbyt oczywista, by ją ignorować. Mówił, jeśli mózg nie działa, jeśli ciało nie oddycha, jeśli serce się zatrzymało, a mimo to człowiek nadal widzi, słyszy, rozumie, to znaczy, że istnieje coś, co żyje niezależnie od ciała. I jeśli to coś nadal istnieje po śmierci, wtedy wszystko, co wiemy o człowieku, jest niepełne. Może właśnie dlatego tak boimy się śmierci, bo nie jesteśmy gotowi przyznać, że życie to nie tylko ciało, że istnieje coś jeszcze, poza tym, nieznane, prawdziwe. I wtedy pojawia się najważniejsze pytanie. A co, jeśli wszystko, co dzieje się z nami teraz, to tylko przygotowanie? Co, jeśli prawdziwe życie zaczyna się nie tutaj, lecz tam, po tej granicy, o której prawie nikt nie chce mówić? Bo tam jest prawda, a prawda zawsze przeraża. Steve Miller pisał, być może pewnego dnia znajdziemy sposób, by zmierzyć duszę, znaleźć dowód na to, że istnieje. I wtedy religie, filozofia, a nawet nauka zmienią się na zawsze. Ale nie trzeba czekać, bo najważniejsze dowody już istnieją. W głosach tych, którzy wrócili, w ich łzach, w ich spokoju, w ich nowym życiu, które zaczynają po powrocie.
Możesz wierzyć, a możesz nie. Ale czy nie warto choć na chwilę się nad tym zastanowić? Bo może już kiedyś to poczułeś. W tej jednej sekundzie, kiedy o włos uniknąłeś wypadku. W momencie, gdy traciłeś przytomność. Albo po prostu, gdy nagle poczułeś, że ktoś jest obok, choć byłeś sam w pokoju. Te dziwne chwile, gdy robi się bardzo cicho. I dokładnie wiesz, to nie jest zwykła cisza. To jest wołanie. Steve Miller kończy swoją książkę nie odpowiedzią, ale pytaniem. Pisze, a co, jeśli wszystko, co wiedzieliśmy o życiu, to tylko jego powierzchnia? A co, jeśli prawdziwa głębia otwiera się dopiero wtedy, gdy przestajesz bać się śmierci? Może właśnie w tym momencie zaczyna się prawdziwe przebudzenie. I każdy, kto usłyszał to wołanie, już nigdy nie będzie taki sam.